Jest godzina 15. Lara Rosford, witam Państwa i zapraszam na wiadomości. A w dzisiejszym materiale tęczowe konie w SSO, powiększenie mapy, nowa postać gracza, SSO dostępny na Androidach, tęczowe konie w SSO. We wrześniu na oficjalnym profilu Star Stable na ich Instagramie ukazał się post, w którym wytypowano zwycięzcę konkursu. Konkurs polegał na zaprojektowaniu tęczowego konia. Już 7 czerwca wygrany projekt ma ukazać się w grze jako nowy koń festiwalowy, którego normalnie będzie można zakupić podczas trwania eventu. Konie nie będą wyglądały jeden do jeden tak samo jak ich projekty, ale będą jak najdokładniej odwzorowane. Pojawią się również pierzaści towarzysze tych magicznych koni, a dokładniej kruki, które są kolorystycznie do nich dopasowane. Skoro na Jorviku pojawią się nowe tęczowe konie, to nowych stroi o tym samym motywie też nie powinno zabraknąć. Pojawiły się nowe projekty, które również przyciągają wzrok, idealnie będą pasować do naszych towarzyszy. Stroje są bardzo delikatne w swojej pudrowo-tęczowej letniej kolorystyce. Obydwa stroje są w stylu westernowym. Pojawiają się również nowe akcesoria dla postaci takie jak okulary i tęczowa broda. Jak można zauważyć, pudrowo-tęczowa tematyka będzie motywem przewodnim tego festiwalu. Zadecydowali o tym sami gracze w swoich opiniach. Magiczny koń Apollosa będzie kosztował 900 Starcoins, natomiast magiczny dzikusek będzie kosztował 975 Starcoins. Mówiąc pokrótce, niebawem Star Stable pokaże nam się nowa mapa i zostaną odblokowane nowe tereny i zadania. Nie jest jeszcze znana dokładna data premiery nowych terenów, ale od stycznia tego roku twórcy gry już coś takiego planują. Nowa postać gracza w Star Stable pojawi się w lecie, informują ambasadorzy Star Stable. W tym momencie w nowej postaci gracza są udoskonalane małe poprawki w animacjach, takich jak na przykład m.in. ruchy w siodle. Już niedługo aplikacja Star Stable będzie dostępna na telefony z Androidem. Obecnie wersja beta tej aplikacji jest testowana w Australii. Kiedy przygotowywałam ten materiał, rozważnie obserwowałam wszystkie wpisy na różnych stronach opisujących tą nową aktualizację i nigdzie nie widziałam, by była ona już dodana. I na razie być może jest dalej testowana w Australii, tak jak wcześniej powiedziałam. Ja natomiast nie posiadam telefonów z Androidem, więc nie jestem w stanie nawet tego sprawdzić i trochę to blokuje mi drogę. Natomiast jeśli to Wy macie telefon z Androidem, to napiszcie mi proszę, czy po prostu ta aktualizacja już jest dodana na telefony z Androidem, ponieważ, no jak mówię, no nie chcę tutaj sprzedawać Wam takich newsów, które są jakieś przedawnione, czy coś w tym stylu, ale po prostu nawet nie jestem w stanie tego dokładniej sprawdzić, a wiem, że już takie coś było od dawna planowane i chciałam ten temat poruszyć i myślałam, że jednak będzie coś dodane na ten temat więcej, natomiast jednak okazało się, że nie ma takich dokładnych informacji, więc proszę napiszcie mi o tym w komentarzu. To już na tyle z dzisiejszych wydarzeń. Dziękuję Państwu za oglądanie.